Szeryfie, ale dziwnego Indianina dzisiaj na prerii spotkałem.
A co w nim dziwnego było?
Jakiś zakręcony był.
A czemu?
Podjeżdżamy do siebie, on mi pokazuje, że mnie zastrzeli. No to ja mu pokazuję, że mu z dwururki wyjadę. To on mnie zaczął przepraszać. To ja mu pokazałem, żeby spindalał i pojechał.
Hołk.
Hołk.
Wodzu, ale dziwnego kowboja spotkałam na prerii. No bo spotykamy się na prerii i ja go pytam, jak masz na imię? To on mi odpowiada, Kozica. To ja się pytam, Górska? A on mi odpowiada, nie, rzeczna.